Dzień dobry. Dzisiaj Wam pokażę, jak otwieram saszetki i zostało mi 8 kart do całej kolekcji. Jeden top keeper, 5 kart z Real Madryt i dwie ze Sportingu. No i dzisiaj postaramy wtrafić braki. A jak nie wtrafimy, będą powtórki. No cóż, położymy do albumu z powtórkami. Dobra, zaczynamy. No. Z Real Madryt. Z Real Madryt. FC Bayern Monachium, Manchester City, River Plate, Manchester United, z Milanu i jeszcze z Milanu. Dobra, pierwsza saszetka. Teraz drugą. O, z Juventusu klub. A nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj mamy Marsylia, Liverpool. Marsylia, Real Madryt, Fehervar. O. Tego mi... A nie, nie brakuje. Też taki. O, i Bayern. Tutaj mamy, no tego mi nie brakuje, ale dobra. Donnarumma, River Plate, koszulki, Son z Tottenhamu i Game Changer z Ajaxu.
Tutaj z River Plate mamy bramkarza, Bayern, Manchester United kapitan, tutaj jeszcze zawodnik, o, klub z Chelsea. Ło, i mamy rarkę Mbappe! Mam ją tutaj, ale powtórka to będzie bardzo dobra. I teraz co nam tu wpadło? Tutaj mamy Olympiakos, Real Madryt, tutaj taki <laughs> Sporting, tutaj klub i Tytan. No, nie ma braków, ale jest rarka, więc dobrze. I zaraz włożymy wszystko, a chociaż dobra. No na dzisiaj to było wszystko. Widzimy się w innym odcinku. Pa!